Halo, halo widzowie. Witam w kolejnym odcineczku z GTA.
Carl!
Dzisiaj zaczynamy od misji dla Cezara.
You're a fucking hero down in LS. I just spoke to my cousin.
O, tutaj ma nam ciekawego do powiedzenia.
Not with my people, I ain't. Shit's still fucked up. Man, I got homies I used to run with that turn their back on me over this.
Jak coś jesz, widzu, smacznego. Mamy godzinę obiadową, także mam nadzieję, że wszystko co najlepsze macie teraz.
Yeah, well, what are you gonna do, huh?
Fucking Ryder, man. That was my homie. And I killed him.
Fucking midget deserved it, eh? Little asshole tried to bang your sister, you know that?
No. For real?
Człowiek się coraz nowszych rzeczy dowiaduje.
Shit. Maybe you right then, man, but
Cheer the fuck up! You're going soft on me, man. You did something good, eh?
Yes, you did. But this isn't over yet.
No, jest i Uzi.
what you mean?
Well, your former friends have a factory. And the way I see it, if you take that out, you will have put them out of business for good.
Jest jakiś plan. W sumie nie jest to najgłupszy pomysł, że mają fabrykę tutaj.
Yeah.
CJ.
Who is this?
I work for Woozie. He told me to call you.
All right, what's up?
Zaraz zakończę, o co mi chodzi.
I'm rigging a car with explosives so you can take out the crack factory. Drop round the garage downtown.
Cool. I'll be at you in a minute.
W sumie to nie jest głupie, że oni mają tutaj fabrykę, bo trzymanie tego w Los Santos by się dla nich bardzo źle skończyło. Jednak kurde, gangi są dookoła, tutaj jest w miarę spokój. Ale tak chyba najbezpieczniejsze byłoby Las Venturas mimo wszystko. Choć jeżeli mieliby w Las Venturas, to transport byłby utrudniony, nie? A tak to z San Fierro wydaje się to bezpieczniejsze. Dobra. Bierzemy auto z tym, z materiałami wybuchowymi i lecimy.
Hey, man, is it ready?
She's all set. Get in. She's packing enough to take out that crack lab.
No i elegancja.
I've wired in a delay timer to give you time to get out.
Cool. Good looking.
Tablice rejestracyjne Time Bomb, więc też ciekawa sprawa.
What's your problem?
Dobra, teraz byle nie aktywować bomby przez przypadek i będzie cacy. To jest Tampa? Ja teraz się zastanawiam, czy to jest Tampa. Ale tak mi się wydaje, że to jest Tampa. Teraz się tak zacząłem zastanawiać, czy Tampa to nie było inne auto. No to już nieistotne tak naprawdę. Powinniśmy kończyć San Fierro powoli. Jak Woozie to był chyba ten najdłuższy wątek. Bo zostaną nam jeszcze misje dla Co nam zostało jeszcze?
It's a hit! Blast the moron! Open the gate!
Te misje z tymi, z autami, nie? Dobra, ich to możemy... Policja nawet to jest w środku też, nie, co sprawa. Ale policja chyba nawet nieświadoma jest tego, co tu się dzieje.
What the fuck is he doing?
Ups. O, przestał płonąć. Spoko. I mamy pół minuty. To jeszcze plenty of time. No i łatwiutko. O kurde, co się dzieje?
You wanna get blasted, fool?
Hop. Jeszcze jakiś? A, i mi zamkną bramę przed mordą, nie?
It's my...
Szybko się respią strasznie. Dobra, nas to nie ma. Dali takie slow-mo, jakbym co najmniej. O kurde. Jezu, myślałem, że nie będą mógł wyjść przez sekundę. Nie mogę się doczekać fizyki z piątki, jeżeli chodzi o obracanie sobie aut. No to kurczę, taki game changer. Mimo iż nierealistyczny, to game changer jednak spory. No bo kurde, no takie przewracanie się i branie nowego auta też lekko irytujące. No i co? Nic nie ma, nikt nie dzwoni. Zrobimy save'a i skipniemy czas po prostu. Najszybciej tak będzie. Bo ani nie możemy też... O!
Speak on it.
This is a friend of yours. I've got some information relating to your brother. Come to my ranch and I'll explain. It's in Chiara Robotic. Cross the Garver Bridge, head south.
Who the fuck is this?
I can't talk right now. Get your ass over here.
Mom's always told me not to talk to strangers.
And look what happened to the bitch. Now, if you want your brother to go to sleep tonight with his tongue intact, get your ass over here.
O kurde.
Goodbye.
No i zaczynamy Las Venturas.
Podoba mi się to. No bo jak jednak już zaczynamy to LV, to jest już cacy. Jak dojdziemy misjami tak, że będziemy mieli już się w mieście, to będziemy musieli się wziąć za wyścigi. No a to się podzieli, no wyścigi na dwa odcinki. Żeby po prostu to mieć z głowy. A wyścigi to jedna z rzeczy, którą będzie się przyjemnie robiło. Jeszcze muszę tak, zdobyć ostrygi, podkowy i te zdjęcia porobić. Bo wymyślali tego, nie wiadomo też po co tyle. Ale jak chce się gierkę na 100% zrobić, to trzeba. No i git. Jesteśmy na miejscu.
Hello?
Yo, it's Jethro, man. Listen, me and Caesar have used our contacts to, like, get a wish list of cars, but we'll need to turn them around real quick, dude. Now, there's a showroom round the block that's come up for sale, and I thought it would be a good idea to make things look as legitimate as possible.
No, będziemy musieli go kupić.
Yeah, that's a great idea, man. I'ma look into it. I'ma holla at you.
Najpierw robimy tutaj misję. Tam to poczeka.
Carl, darling, welcome.
So fucking welcome, man. What you know about my family?
Now first we need to see what you're made of.
What it look like I'm made of? Pudding?
No, anger and hate, and that's what I like about you. Hey, there's a truck in the garage. What do you say we take it for a spin?
Here's the deal.
Dobra, to jest tam wyzwanie, no.
This is all about speed and commitment. You got GPS in the cab. Get to each set of the map coordinates as quick as you can. Make it to all the coordinates, then get the truck back here. Lose the truck, and you fail.
First, what's the GPS? Second, fail what?
<laughs>
And third, who the fuck are you?
Sorry. Need to know basis only. Oh, one more thing. This baby's got four-wheel steering instead of a handbrake. Good luck.
6 minut 30 sekund. No, brzmi jak nie lada wyzwanie. Ale gonna see. Ale taki... Kurde, nie wiem. Coś zmienili, jeżeli chodzi o Monster Trucki. Jak mam Wrażenie, że on się gorzej prowadzi. Znaczy no trochę przez zmianę fizyki pewnie, nie? Tego co było. Jest taki cięższy niż zawsze. I się... Znaczy dobra, jest plus taki, że się mniej ślizga, do tamtego ślizgania się byłem przyzwyczajony. A ten to po prostu jak kloc się trzyma. I też spory czas wyznaczyli za to. Dobra, tu straciliśmy trochę czasu. Tutaj nawrotka. Ze zręcznego chociaż skorzystamy. Już myślałem, że nie załapię tego, kurde. Ale gra coś wybacza. Szkoda, że to nie jest... Spoko, zwracam honor, niezniszczalny kaktus. Czy tam jakieś drzewko moje ulubione. Dobra, a stamtąd gdzie? Pewnie prosto. Wow. Ambitnie. Naprawdę ambitnie, jeżeli chodzi o rozmieszczenie checkpointów. Co za badziew. Nie, mam też wrażenie, że paru zadań nie ma w ogóle. To jest tak na odpierdziel. Nie kojarzę tej trasy, jeżeli chodzi o jazdę nią. Ja bym powiedział, że tu w prawo się skręcało kiedyś. Ale to wiedza z GTA może szwankować już. Dobra, ale połowa czasu jeszcze nie minęła, a my mamy 20. Także jesteśmy na dobrym tempie. Nie będzie pierwszego miejsca raczej. Kurde, jak leciał nisko. Ale to takie 90 to... Ja będzie, że 90 łatwo wychodzą. Widać. <laughs> Ale gówno. Straciłem momentum.
A w takich raili jest to akurat istotne. Nawet jak jest to Monster Truck i on nie potrzebuje drogi, to mówię, momentum to jest must have, jeżeli chodzi o ściganie się. Myślałem, czy by jakąś zrobić serię z gierki wyścigowej, ale kinda boring to było. Dlatego co jak jest jakieś gierce, którą ogrywamy wyścig, no to raczej wolę z tego zrobić odcineczek na wyścigi i to wystarczy. Choć tutaj jakby inny silnik był, jazdy, model jazdy, to może byłoby to całkiem, całkiem przyjemne. Ale no kiedyś nad tym tak za bardzo nie myśleli, mam wrażenie. Miała być gierka z historią i jest. Dobra. No, że dojechaliśmy. Ach, dobrze, że się tu muszę zatrzymać. O, pierwsze miejsce. Not bad.
Okay. Boss was right about you. The boss will be in touch.
No dobra, to co, do Cezara. Jeżeli to nie będzie misji. A nie ma. No to Cesar. I musimy to dziadostwo wziąć. Dobra, no czyli spoko, czyli jedziemy z miejsca tego do tego znowu. Chciałbym mieć całe San Fierro już za sobą, tak naprawdę. Dalej w ogóle nie zrobiłem tej misji taksówkarskiej, tak będę się z tym ociągał. Tak samo jak ze zdjęciami, ostrygami, podkowami. Nie pamiętam, jak się podkowy zbierało. Bo one w Las Venturas są, dopiero jest chyba 50 albo 20. Zdjęcie jest 20 albo 30 i ostryg jest 50. Cholera wie. Ale jest to niestety wymagane do ukończenia gry na 100%. Chcę zrobić tak, żeby 100% gry zrobiło się w momencie, jak zrobimy ostatnią misję. Taki jest cel na pewno. Będę musiał jeszcze ze wszystkich tych. Możesz się podnieść? Please? No. Ze wszystkich tych, ze wszystkich.
<laughs> Wątek zgubiłem przez to teraz. Ze wszystkich szkół walki się nauczyć stylów. To jest tam wymagane akurat. Do 100% gry. Te napady nie były te...
Who the fuck is this?
Son, get back to the ranch and I'll explain everything. And I mean everything.
Can't you just tell me now? I guess not.
<laughs> Niezły hop. Nawet nie wiem, ile zapłaciliśmy. Ale mało. Mam wrażenie, bardzo mało. A jeszcze muszę wszystkie domy kupić, żeby mieć na 100% gierkę. Właśnie, to jest must have. Co teraz mamy za misję?
Read 'em and weep, cabrón.
Oh, shit.
<laughs>
So this is it, huh? The great new business venture that's supposed to save all of our worthless lives?
You wanna get in?
Look, I thought this was supposed to be our foot on the ladder. I thought we were gonna make this place work.
Hey, it might look like we playing cards, but we actually planning.
Don't worry, sweet baby. We're about to go get our first project.
At last, it works!
What works?
Oh, just a simple bit of electronic wizardry and intellectual bombast that hacks into the state-of-the-art satellite immobilization technology on board our target vehicle. <laughs>
Nikt nie wie, o co chodzi, ale ok.
I don't know what he just said, but it's on.
Yes, it's on. Wait, what's on?
<laughs>
This gadget is set to pick up on cell phone signals. Each time she makes a call, it will give you the new location. You have to stay close if you're going to get an updated position, though. Okay?
For sure. Good looking, Z.
No dobra, ja z zadaniem to nie powinien być problem. A i ślady w ten sposób się zacierałem, że to się blakło robi. No jedzie, jakby już uciekała przed nami. No i elegancja. Można, można. Jak najbardziej. O kurde. Myślałem, że jest prosto. A, w wjazd wjechałem, dlatego. No i to jest szybciutka misja taka mogła być cały czas. O.
Dobra, spoko opcja. Lecimy z następną misją. Nie wiem, bardzo przyjemne i szybkie.
Hey, Carl! There's two cars on the list, ese, and they're in the showroom across town. Let's go get them.
<laughs> I always admired your direct approach, hombre.
To jest sympatyczna relacja, naprawdę.
Okay, let's go get those wheels.
O, Siema, oddaj auto.
Be intelligent. Don't make a big deal out of this.
No, ona nie będzie walczyć.
I like this place, you know?
Where?
San Fierro, man. My home will always be the Barrios and El Corona. But this city, it has something gentle about it.
Yeah, I know what you mean. Kendl seems to like it too, you know?
Oh, yeah, she's really getting her head into this business thing.
That's good. She always been the brains of the family. She should get out the ghetto and make something of herself.
I think she's aiming to make something out of all of us, eh?
<laughs> Yeah, she the moms of the family now.
Hey, who's this truth guy, Holmes? I don't think he's wrapped too tight.
He just sees everything from a different perspective, that's all.
Op.
At first, I thought he was just another acid casualty fruitcake. But some of the things he say, I don't know, man. It ain't all bullshit.
<laughs> Hey, you gonna become an alien hunter, Holmes?
<laughs> I'll take a rain.
Here we go, Holmes. The cars are on the second floor.
Dobra, przerwaliśmy im rozmowę, ale
Second floor? Shit.
to są sultany.
Can I help you two, gentlemen?
A, Sultan i Elegy.
Yeah, you can help us by going to help some other motherfucker.
Yeah, that sounds like a good idea.
All right, CJ, it's time to roll.
O, jeszcze nitro.
Follow the leader, you better keep up.
Ah, you a maniac, S.A.?
On jeszcze z włączonym nitro jedzie. No, no to gonimy go.
Hey, CJ, is this walkie-talkie working?
Yeah, reading you loud and clear.
Come on, CJ, see if you can keep up with Cesar Vialpando. Beat the tram up the hill.
Dobra, jedziemy tędy, no co się będziemy tutaj tackać. Co jest? <laughs> No fuck.
This tram driver must be shitting himself, Holmes. Hello, cop. What took you, eh?
Ja pierdolę. Jestem najbardziej pechowym kierowcą tutaj, naprawdę. Ja sobie auto rozdupcyłem tylko.
Hey, CJ, watch this. Nitro!
Dobra, mi się skończyło, jedną butlkę tylko miałem, żałosne.
Follow me down the hill, Holmes.
W tekstury się wciąga, hop.
Teraz tyle zauważyłem, nie wiem, czy tam... A, no! Kurde, no co jest? Niezniszczalne auto, the fuck?
Okay, Cesar, that's enough fun. Let's get these cars back to the garage.
O, i teraz mi nitro działa.
Okay, CJ. Hey, I know a quick route. Hello, cop. What, back again, idiotas? Get out of the fucking road!
Nie wiem, jeszcze bardziej mam wrażenie, że zepsuli tę misję, wszystko jest niezniszczalne.
Holy shit! Fuck, Holmes, did you see that?
No.
Can we think about getting back before I end up in a car wreck barbecue?
Sure thing, Holmes.
Aktualnie, to drzewo...
There's a shortcut this way. Uh-oh, more cops. Hey, back up, Holmes, back up, back up.
Greetings, mi amor. Have you ever worked a day in your life?
You a comedian, asshole?
O, przynajmniej radiowóz da się odepchnąć.
Okay, we're good. See you back at the garage, CJ.
A pora coś kontrowersyjnego. Do cipy ta misja. Naprawdę. Definitive Edition coraz mniej mi się podoba. Fajny stanie dojechałem, co? Cezar. Dostanę chociaż 1000? 5. Dobra, widzowie. Żałosne. Jak to niektóre misje to wyglądają. Ale na ten moment dziękuję wam za oglądanie. I widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.